Cześć, właśnie jestem w moim ukochanym atelier Stylissimo i dziewczyny przygotowują mnie na co? Dzisiaj zaczyna się moja przygoda z agentem, bo razem z moją ekipą będziemy oglądać pierwszy odcinek Agenta. Dzisiaj inauguracja, także nie mogę się doczekać, chociaż trochę się boję, co tam, no, jak nas tam pokażą.
Co tam nawywijałaś?
Co tam nawywijałam, ale dajcie mi się najpierw przygotować. Ja już jestem gotowa, wyszłam właśnie od dziewczyn, jak zwykle przygotowały mnie na bóstwo. Jadę teraz do mojego ulubionego butiku, czyli do zakładu, przygotować kreację na dzisiaj. Jak Wam się podoba moja kreacja? Chciałam trochę taki element podróżniczy, więc skusiłam się na kolor kaki. No i pomyślałam sobie, że zamiast sukienki tym razem wybiorę właśnie garnitur. To jest moja siostra bliźniaczka agentowa, jak widać.
Dzisiaj, dzisiaj na pewno.
<laughs> I w odcinku mam nadzieję, że też się tak okaże. E, idę Wam przedstawić ekipę. To jest Karolina.
Bardzo mi miło.
Tam jest Julka, to jest agent Julka. Ona oczywiście już live'a robi.
Czemu się wszystkim wygadujesz, że jestem agentem?
Nie, ale nie mówcie nikomu, ja obiecałam e, Julce, że nie powiem, że ona jest e, agentem. Jest kolejny agent.
Dzień dobry. Chory agent, ale, ale, ale jest.
Chory agent Ania, Ania L. Cześć! Uśmiechnij się, Rysiu. To nie jest Peja, to jest Rysiu, który e, ma e, piękne robaki w pokoju, które mają na imię.
Ale hodowlane.
Tak, e, i karmi Hermana e, odżywkami białkowymi.
Hodowlane, ponieważ y, Ryszard miał najczystszy rum ze wszystkich uczestników.
O, no to fajnie. Tak, najczystszy rum, dokładnie. Mina jest agentem, Maja jest agentem.
Ja nigdy nie oszukuję.
Tak, Maja
I, ag- I agent o wszystkich mówi, że jest agentem.
przyszedł. Don Michaelo!
Siemano.
W tej edycji Michał postanowił nie używać żelu, bo się skończył. No pokaż się, jak jesteś
Wow! Wow, to
A co to jest w
śliczny.
uczyliście się tego tańca na...
ogóle za nagranie? Do czego to jest?
Kolejny agent. On podobno wysoko e, skacze na kajcie. Więc co wniosłeś do programu Agent? Dużo kłótni. Będzie nam gotował... E...
Ja nic dzisiaj nie gotuję. Ja mam dzisiaj święty spokój.
Jasiu będzie nam dzisiaj gotował. Teraz jestem z naszym ciasteczkiem. E, e, tak, pięknym.
Tak.
On, ba, Tomek bardzo spodobał mu się mój strój, więc...
Wybraliśmy, wybraliśmy na tę
Ramówkę kolor zielony, tudzież kolor khaki. Taka, to jest ta, taka bardziej zgniła zieleń, moja jest taka bardziej fresh.
Moja jest bardziej podróżnicza, a nie zgniła, ale okej. Okay. Tomek pozazdrościł mi tak naprawdę outfitu, bo wysłałam mu wczoraj wieczorem i stwierdził, że o Jezu, jak skórka tak dobrze wygląda, to może ja też tak będę dobrze wyglądał.
Będę wyglądał lepiej od niej.
No tak, niestety mu się udało. E, słuchajcie, słuchajcie, już jutro jest pierwszy odcinek Agenta, my już go widzieliśmy. Oglądajcie, bo Tomek pokaże klatę.
Zapraszamy. Zapraszamy.
Jak ci się podoba nasza rola? Wiedziałeś, że taka jestem? <laughs>
Podobało mi się, no ale ty naprawdę mnie zaskoczyłaś tam, naprawdę. Ja byłem w szoku, mówię agent, działa agent, normalnie niewiarygodne to było.
Ale będziemy się jeszcze przyjaźnić?
Ja wiedziałem, że mamy...
Będziemy się jeszcze przyjaźnić?
No a jak, jak, to jak, jak się nie mam ze skórką przyjaźnić, ona jest naprawdę taka kochana, że jesteś naprawdę...
Hmm, super. Fajnie. Dobry byłeś kompanem. Mam nadzieję, że jeszcze będzie y, okazja, żeby...
No a jak? No a jak? Nie będziemy jeszcze mówić o naszej roli w programie, bo y, widzę, że o tym wszystkim mówią uczestnicy na bieżąco y, w tych, w tych setkach, także no nie mogę nic powiedzieć.
Może nie. Nie zdradzaj, nie zdradzaj.
No.
Nie zdradzaj. Ja też nie powiem, że porwałeś Chińczyka.
Znaczy to jest off camera, znaczy nie było tego pokazane, yy, więc coś, co było i nie jest, nie pisze się w rejestr.
Ale my wiemy, jak było naprawdę. Słuchaj, obiecuję ci, że do końca życia, jak będziesz musiał powiedzieć słowo policja, to ja będę je za ciebie <laughs> wymawiać.
Dobrze. I proszę cię, nie śpiewaj mi głuchej nocy.
O właśnie, zapomniałam. Głucha noc, pewna zguba, zawierucha.
I robiła to takim swoim, ma ten tembr głosu taki tajemniczy, nieco erotyczny i do uszka mi tak śpiewała.
Ry... I Rysiu, e...
A ja mówię, błagam, skórka, błagam.
przestań, nie śpiewaj tego cichutko, nie wolno.
Cichutko, cichutko.
<laughs> E, a ja obiecałam tak, że od, y, od agenta będę słuchać hip-hopu polskiego.
No mam tutaj płytę dla ciebie nawet.
O, czekam! <laughs> No, także dzięki, Rysiu. To już koniec dzisiejszego odcinka. Cieszę się, że byliście ze mną. Jeśli wam się podobał odcinek, jeśli chcecie więcej agentowych odcinków, to o, na przykład z Jasiem. Jasiu, Jasiu obiecał, że ugotuje coś dla was.
Ze mną. A o czym mówimy?
Piszcie w komentarzach, co chcielibyście, żeby Jasiu wam ugotował.
Ale żeby mnie z torbami nie, nie puścili, bo, bo to...
<laughs> Jakiś fit, tani przepis. Może być?
Może być, dobra, to ja się piszę w takim razie.
Dobra. Dzięki, Jasiu.
Ależ nie ma za co, dla ciebie wszystko, moja droga.
Lajkujcie, subskrybujcie, a wtedy Jasiu wam zrobi mega super przepis. Jeszcze nie wiem na co, ale coś wspólnie wymyślimy. A tak naprawdę piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych agentowych odcinkach, a ja chętnie to dla was przygotuję. Jeśli wam się podobało, to proszę dajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i będziecie na bieżąco, kiedy powstanie nowy odcinek. Buziaki, pa!